W moim pięćdziesięciotrzyletnim życiu zdarzyło mi się wielokrotnie prowadzić spotkania z astronautami. Był wśród nich nieżyjący już Mirosław Hermaszewski, ale także Amerykanka Shannon Lucid, która spędziła na pokładzie radzieckiej stacji orbitalnej Mir sto osiemdziesiąt osiem dni, czy posiadający polskie korzenie pilot wahadłowca George Zamka. Atmosfera w czasie tych spotkań była różna. Czasem bardzo formalna, czasem zupełnie luźna, ale zawsze był jeden żelazny punkt programu. Pytanie, które musiało paść na każdym takim spotkaniu. Jeśli było na nim więcej dzieci, padało od razu bezpośrednio i dosyć szybko. Jeśli było więcej dorosłych, to było zadawane później i w nieco zawoalowanej formie. A brzmiało ono: jak w kosmosie robi się siku? To oczywiście niezwykle interesujące zagadnienie i z radością się dziś nim zajmę. Przedtem jednak drobne odniesienie filmowe. Kieruj się do gwiazd.
Dave, this conversation can serve no purpose anymore. Goodbye.
Film dwa tysiące jeden Odyseja Kosmiczna to dzieło naprawdę wybitne. Nie tylko ze względu na jakże aktualny dziś dylemat moralny, gdy maszyna wyposażona w sztuczną inteligencję musi wybierać pomiędzy powodzeniem misji kosmicznej a życiem człowieka. Ale to także ważny film ze względu na wielką dbałość reżysera tego dzieła, Stanleya Kubricka, o szczegóły. Chociaż to ujęcie, przedstawiające pasażera kosmicznego liniowca patrzącego na instrukcję korzystania z toalety, trwa zaledwie kilka sekund, twórcy nie napisali jakichś bzdur, tylko zapewne skontaktowali się z kimś z NASA, kto być może projektował już toaletę dla stacji orbitalnej Skylab albo wahadłowców. Oto pierwsze dwa punkty tej instrukcji. jeden. To standardowa toaleta zerograwitacyjna. W zależności od potrzeb można używać systemu A, I lub systemu B, których oznaczenia są wyraźnie oznaczone na ścianie toalety. Podczas obsługi systemu A naciśnij dźwignię, dzięki czemu możliwe będzie wydobycie ze znajdującej się pod spodem szczeliny dakronowego eliminatora zanieczyszczeń. Po zamocowaniu klejącej krawędzi podłącz wąż oznaczony dużym X do wylotu. Przekręć srebrny pierścień o cal poniżej punktu połączenia, aż poczujesz, że się zablokował. Punkt drugi. Toaleta jest teraz gotowa do użycia. Środek czyszczący Sonovac jest aktywowany małym przełącznikiem z boku. Zabezpieczając, przekręć pierścień z powrotem do pozycji początkowej, tak aby dwie pomarańczowe linie się spotkały. Odłącz. Umieść eliminator dakronu w pojemniku próżniowym z tyłu. Aktywuj, naciskając niebieski przycisk. Uff, pierwsi kosmiczni podróżnicy nie mieli tak łatwo.
Potrzeby fizjologiczne człowieka, czy takiego, które znajduje się na powierzchni Matki Ziemi, czy też na pokładzie statku kosmicznego, są niemal identyczne. Potrzebujemy tlenu do oddychania, wody do picia, jedzenia do jedzenia, czyli otrzymywania energii. Musimy też spać, mieć poczucie bezpieczeństwa i oczywiście musimy też wydalać z siebie produkty przemiany materii. Tę ostatnią potrzebę musieli brać pod uwagę inżynierowie jeszcze długo przed tym, zanim zaczęli konstruować statki kosmiczne dla ludzi. Trójka psów wybranych przez Rosjan do pierwszego lotu orbitalnego w drugiej połowie lat pięćdziesiątych była płci żeńskiej. Nie tylko dlatego, że suczki podobno nieco łatwiej współpracują z trenerami, ale również dlatego, że konstruktorom łatwiej było zaprojektować system zbierania kału i moczu przystosowany właśnie do takiej fizjologii. Można zresztą zobaczyć ten system na moskiewskim pomniku pierwszej żywej istoty, która poleciała na orbitę wokółziemską, czyli słynnej Łajki. Jeśli zaś chodzi o człowieka, który na zawsze przeszedł do historii ludzkości, to niewiele wiadomo o systemach sanitarnych w pierwszym załogowym statku kosmicznym, czyli w Wostoku. Wiadomo, że Yuri Gagarin był pierwszym człowiekiem, który widział Ziemię z orbity, jadł i pił w stanie nieważkości. Ale jeśli chodzi o inne czynności fizjologiczne, to chociaż prawdopodobnie jego statek Wostok był wyposażony w rodzaj systemu sanitarnego, to kosmonauta skorzystał z toalety jeszcze na Ziemi, tuż przed lotem. Oczywiście, jeśli toaletą nazwiemy tylne koło autobusu, który przewiózł go na wyrzutnię startową. To zresztą stało się tradycją. Wszyscy astronauci lecący w kosmos z radzieckiego kosmodromu Bajkonur powtarzali ten rytuał. Także astronautki, które miały przygotowane wcześniej próbki moczu w butelkach. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zmieniono konstrukcję rosyjskich skafandrów próżniowych, co znacznie utrudniło ten rytuał. Agencja NASA z kolei potrafi znaleźć zgrabny akronim na wszystko. Nie inaczej było w przypadku urządzenia służącego do zbierania moczu. U C D, czyli Urine Collection Device. Chociaż konstruktorzy pierwszych skafandrów dla amerykańskich astronautów biorących udział w programie Merkury zaprojektowali również dosyć prymitywne urządzenia U C D, to pierwszy Amerykanin w kosmosie, czyli Alan Shepard, nie był w nie wyposażony. Uznano po prostu, że podczas jego krótkiego piętnastominutowego lotu suborbitalnego pasażer kapsuły nie będzie musiał korzystać z toalety. I nikt wtedy jakoś w NASA nie pomyślał, że od momentu włożenia skafandra przez astronautę do chwili startu minie trochę czasu, a konkretnie cztery godziny. Na krótko przed startem okazało się, że Shepard nie może już wytrzymać. Kontrolerzy misji, mając w perspektywie ponowne przesuwanie pomostu do rakiety, wyłuskiwanie astronauty z kapsuły, rozpinanie i zapinanie skafandra i transport do toalety, uznali, że prościej i szybciej będzie, jeśli Shepard po prostu skorzysta z nogawki swojego skafandra. I tak się właśnie stało co doprowadziło do spięcia w systemie elektrod śledzących funkcje życiowe astronauty. Pierwszym amerykańskim podróżnikiem wyposażonym w system U C D był John Glenn. Astronauci lecący na orbitę w ramach kolejnego programu, czyli Gemini, wyposażeni byli w bardziej zaawansowane systemy U C D, chociaż <laughs> gdy na nie teraz patrzę, myślę sobie, że daleko im było do komfortu. Pamiętajmy, że niektóre z tych lotów trwały kilkanaście dni. Uczestnicy misji księżycowych, jak wiemy zresztą ze słynnego filmu Apollo trzynaście, w czasie podróży na Księżyc wypompowywali mocz za burtę, nazywając chmurę zamarzniętych natychmiast kropli konstelacją Uryna. Część próbek moczu wróciła z nimi na Ziemię w torebkach. Chodząc po powierzchni Księżyca, astronauci mogli skorzystać z systemów U C D, które były integralną częścią ich skafandrów. Wiemy nawet, kto był pierwszym człowiekiem, który skorzystał z niego na Księżycu. I uwaga, nie był to Neil Armstrong, który wypowiedział słynne zdanie o małym kroku dla człowieka i wielkim skoku dla ludzkości, ale jego kolega, Buzz Aldrin, który powiedział w jednym z wywiadów: być może Neil był pierwszym człowiekiem, który postawił stopę na Srebrnym Globie, ale to ja pierwszy się na nim wysikałem. Zresztą tak na marginesie, jeśli kiedyś nasza cywilizacja zginie, to reprezentanci innych cywilizacji będą mieli do dyspozycji piękne próbki D N A pozostawione tam w moczu w workach porzuconych przez astronautów w miejscach lądowań misji Apollo. Wraz z pierwszymi stacjami kosmicznymi na orbicie wokół Ziemi pojawiły się także pierwsze w miarę normalne toalety. Oczywiście, jeśli normalnym, można nazwać na przykład takie urządzenie, które zainstalowano na pokładzie amerykańskiej stacji Skylab. Nie zazdroszczę również radzieckim, a potem rosyjskim astronautom, którzy musieli używać kosmicznych toalet, spędzając w kosmosie kilkaset dni. Nieco więcej wygody miały załogi kosmicznych wahadłowców, chociaż hm, nie nadużywałbym jednak słowa wygoda. Zasada działania kosmicznych toalet od tamtych czasów bardzo się nie zmieniła. Wykorzystywane jest w nich podciśnienie, a astronauci siadając muszą użyć specjalnych poręczy lub strzemion, by pozostać na miejscu w stanie zerowej grawitacji. Co prawda obsługa tych urządzeń jest mniej skomplikowana niż ich budowa, ale przed lotem na I S S astronauci muszą przejść trening nie tylko korzystania z toalety, ale także jej serwisowania, bo pogotowie hydrauliczne może mieć pewien problem z dotarciem na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Ale żarty na bok. Na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej znajdują się trzy toalety. Awaria wszystkich miałaby poważne konsekwencje. I nie chodzi tylko o dyskomfort załogi, która w razie poważnej usterki mogłaby skorzystać z metod stosowanych przez pierwszych zdobywców kosmosu, czyli z foliowych torebek. Ale nie zapominajmy, że toalety są ważnym źródłem odzyskiwania wody na I S S i ponownego wprowadzania jej do obiegu.
Między innymi dzięki wodzie odzyskiwanej z moczu, jeden astronauta na pokładzie I S S zużywa tylko około czterech litrów wody dziennie. Spokojnie. Woda trafiająca do obiegu dzięki filtracji i skomplikowanym procesom jest chemicznie czystym H dwa O. Aż dziewięćdziesiąt osiem procent wody transportowanej na Międzynarodową Stację Kosmiczną jest ponownie odzyskiwana. A jak będzie z wodą w czasie dalszych misji, na przykład na Marsa? Jednym z ważniejszych systemów statku lecącego w stronę czerwonej planety na pewno będzie niezawodna i wygodna toaleta, z której będą mogli korzystać zarówno mężczyźni, jak i kobiety. Intuicja podpowiada mi jednak, że zanim polecimy na Marsa, na orbicie naszej planety powstaną pierwsze turystyczne stacje, będące tak naprawdę bardzo drogimi hotelami. Ich goście, zapewne płacąc setki tysięcy dolarów za bilet, będą wymagali nieco odrobiny komfortu, a zatem być może także bardziej komfortowych toalet. Bo będą mogli być pewni, że po powrocie znajomi, oprócz opowieści o pięknie Ziemi z kosmosu, nieważkości i widoku gwiazd, będą zadawać to samo pytanie, które jako pierwszy usłyszał Yuri Gagarin. Jak w kosmosie robi się siusiu? Wy już wiecie.